Witam w dzisiejszym odcinku Cookie Clicker. Kursora są lepsze. Sobie, co to? Chodzę nawalać. Nasze moją KozakPL. KozakPL, bo to jest bakery. To był podstawowy, więc to też bakery. Confirm. Bakery. Confirm, no. A, czy Bakery, KozakPL. Bakery. O, grandma. O, babcia. Pani jest 105. Czy to jest joke? Okej, okej. O, nawalam, nawalam. Zobaczymy, no. Niestety. Jadę na babcię. Chcę mieć właśnie więcej, <laughs> więcej babci. A kolejna. Galadian. Pani. Jeszcze 3 lata. Ej, jeszcze jedna babcia. Ona się nazywa Gam Gam, 105 lat. Okej, sobie to jest fajna gra. Tylko muzyki nie ma. Options.
A takie dźwięki to są. Proszę. Zobaczcie. Będzie. Da? A, moda. Ikea. 199 lat. On stop and random cookies. Ja się tam zmienię tutaj. Nie, ja jednak chcę volume. No, fajne, fajne to jest takie. To. Plus dwa. <gasps> Ja. Chcę. Jest kolejny. 500, okej. Chyba, że chciałam zawsze tu zagrać w tą grę. Naprzód! Ja dziś oglądałem przedtem tą bajkę. Naprzód. O, że... Ile jeszcze nagrywa? 5 minut. To koniec dzisiejszego odcinka. Cześć!